Siemano, więc przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem wymiankowym i ponieważ e, z Wiktorem z kanału vickysuperstyle, który oczywiście będzie na dole w opisie i na który koniecznie musicie zajrzeć, e, wymieniłyśmy się paczkami. Wiktoria mieszka w Wielkiej Brytanii, a zresztą jeżeli chcecie się więcej o niej dowiedzieć, to koniecznie zajrzyjcie na jej kanał. Ehm, no, więc tak, wymieniłyśmy się paczkami i paczka do mnie właśnie przyszła, znaczy właśnie dzisiaj przyszła, a ja wróciłam jest około dwudziestej pierwszej, wróciłam jakąś godzinę temu, ale szłam do babci jeszcze, bo musiałam załatwić jedną sprawę. E, no i dopiero teraz wróciłam. Więc otworzyłam paczkę i paczka jest po prostu prześwietna. I zrobiłam filmik nie po to, żeby się chwalić, tylko po to, żeby bardzo, bardzo Wiktorii jeszcze raz podziękować, bo dla mnie paczka jest świetna. Jeżeli chcecie e, zobaczyć, co ja Wiktorii wysłałam, to oczywiście zaglądacie na jej kanał. Mm, mm, pewnie wstawię filmik, ale nie wiem. No, jak wstawię, to wstawię, jak nie, to nie. W każdym razie bardzo też jej się podoba i ja bardzo dziękuję, więc e, uznałam, że Wam pokażę. E, pokażę Wam produkty. Na pewno jak niektóre przetestuję, e, to Wam o nich powiem. E, mm, no i co? Nie przedłużając, zacznę, bo paczka jest napra- ma naprawdę sporą zawartość, mimo na jej wielkość. Mm, więc ogólnie paczka tutaj nie wiem, jak Wam pokazać, bo to jest mój adres. Ogólnie mam nadzieję, że jakość jest lepsza, ponieważ nagrywam aparatem rodziców, ponieważ moja kuzynka wzięła filmik do obróbki, który razem nagrałyśmy i jeszcze mam niedostarczony, więc y, kartę pamięci ona ma. Aha, no i dlaczego mnie nie było? Miałam gorączkę, katar, no i y, też czekałam za filmikiem od kuzynki, więc uznałam, że w międzyczasie to nagram. Więc paczka jest y, taka, a naprawdę, że Wiktorii się chciało, bo, ponieważ wszystko było pięknie zapakowane, na każde było zapakowane w papier, było zaklejone naklejką, każda osobna rzecz. Na każdej było napisane coś pozytywnego, więc od Wiktorii, od serca, więc bardzo jeszcze raz dziękuję. No i zacznę pokazywać, bo trochę tego jest. Więc pierwsze, co Wam pokażę, to są chusteczki do demakijażu, no i takie odświeżające chusteczki do skóry normalnej z Johnson's. Ja u, u nas ich nie widziałam. E, Johnson's mamy, ale nie widziałam chusteczek do twarzy. E, myślę, że na przykład jak nie będę, nie będzie chciało mi się myć, to mogę sobie e, ten spokojnie e, sobie przemyć e, tę twarz. I tutaj piszę, że e, z jakimiś tam minerałami, e, że e, intensywny, e, świeży wygląd i poczucie. No i że mm, zmywa nawet od, wodoodporną maskarę, więc jestem bardzo ciekawa. Na pewno jak przetestuję, to Wam dam znać.
Dalej mam trochę słodkiego, czyli żelki, czyli żelki. Tak patrzę, mam czas, bo mam dzisiaj podgląd, więc przepraszam, jeżeli będę chwilami patrzyła po prostu sobie na podgląd, no ale muszę sprawdzić, czy mi się wyostrza i tak dalej. Yy, I to są jakieś tam owocowe, um, mites, myc i, i potwory. Więc żelki wyglądają tak. Mam nadzieję, że będą dobre. E, oglądałam też chyba kiedyś jakiś filmik, właśnie były pokazywane i bardzo pozytywne e, opinie były, więc e, mam nadzieję, że będzie e, pyszne. Zresztą jak chyba wszystko. E, dalej mam Daimy, które jak wiecie ja po prostu uwielbiam. E, I to jest czteropak. Dalej mam naklejki takie typowo londyńskie, które mi się strasznie, strasznie podobają e, i są naprawdę piękne. I bardzo, bardzo, to bardzo mi się podobają. Będę się powtarzać, ale naprawdę paczka jest świetna. I tak. No. Więc nie mogę się po prostu na nie napatrzeć, są przepiękne. Dalej mam notesik. Mm, taki też londyński, z tyłu jest w kropeczki. Yy, I taki w linie. Tak, on jest w linie. Więc też przepiękny. Mi się też bardzo, bardzo podoba taki londyński. No po prostu wszystko jest słodkie tutaj i świetne. Dalej mam e, gumki do mazania, e, które też na pewno mi się przydadzą, bo zawsze mi brakuje, zawsze gdzieś gubię gumki. Mam nadzieję, że tych nie zgubię. Em, I tak, więc e, bardzo mi się przydadzą i są też bardzo mają te ładne e, wizerunki, tak? Chyba tak. No więc e, tak. Dalej mam dwie maseczki i pierwsza jest chyba z glinką. No nie wiem, co to jest. A druga jest z masłem shea. To jest ta z masłem shea. O, a to jest ta, która nie wiem, yy, co to jest. Więc jeżeli ktoś wie, co oznacza ten wyraz, to mi napiszcie. Bo ja nie jestem aż tak dobra w angielskim, żebym każdy wyraz znała, więc akurat w tym wypadku nie znam. No więc y, takie maseczki. Myślę, że na pewno którąś już dzisiaj sobie przetestuję. Więc y, zobaczymy. Dalej mamy też słodycze i to są jakieś tam owoce. Ja już je otwieram i są przepyszne, powiem wam. I one tutaj są w paczuszce. Takiej białej. Jak one wyglądają. Są takie żelki, takie, nie wiem jak to określić, po prostu w cukrze. Coś takiego. Bardzo dobra.
Zanim ja teraz je zjem. Przy okazji sięgam jeszcze. Więc... Um, Okej, więc... Um, przepraszam, że tak czekaliście, ale naprawdę są pyszne i długo się je. Um, dalej mam Sharpie. Fioletowy i różowy. Takie wersja mini i na pewno mi się przydadzą. Są bardzo, są bardzo solidne opakowania. Więc e, na pewno mi się nie otworzą. Mam właśnie problem, że niektóre mi się otwierają. Więc mam dwa takie kolory. Też bardzo ładne. Dalej mam może ostatnie słodkości tutaj. E, to czekolada z Cadbury e, z daimem. Bo Wiktoria wie, że ja lubię daima. I nigdy nie jadłam czekolady z Cadbury. W Polsce nigdzie nie ma. Chyba że wiecie, gdzie mogę dostać, to piszcie oczywiście w komentarzach. Um, wiem, że na przykład w Irlandii, w Wielkiej Brytanii, w Ameryce ta czekolada jest, ale u nas w Polsce nie ma, a szkoda, bo wszyscy bardzo ją zachwalają i nareszcie będę mogła spróbować. Już wam pokazywałam, więc tak. I dalej mam bean boozled, boozled, nie wiem, Jelly Belly. Są te, co są, jest jeden kolor, a są dwa różne smaki. I tutaj mam skarpetki, tutti frutti, to akurat nie wiem, co to jest, bo to jest jakaś nowość. Limetka, zgniłe jajo, popcorn, pasta do zębów, jagoda, żygi, brzoskwinia, jedzenie dla psa, czekoladowy pudding, ten, no, gluty z nosa, gruszka, chusteczki dla dzieci i kokos. Więc też na pewno nagram filmik, nie wiem kiedy, ale na pewno się pojawi. Dalej mam produkty do ust, trochę ich jest, nie powiem, bo aż dziewięć. A ja uwielbiam produkty do ust, więc Wiktoria po prostu trafiłaś w dziesiątkę. Um, więc najpierw Wam pokażę z The Body Shopu i tutaj jest e, Chocomania, a tutaj jest e, Shea. No więc one się tak nazywają. W każdym razie to jest e, kakao, a to jest masło shea. Więc o, tak Wam pokażę. I już czuję tutaj stąd zapach. Więc też bardzo ładny. Nie widać teraz mojej twarzy, ale dobra. I drugi jest takie.
Więc też bardzo ładnie pachną i intensywnie. Więc na pewno będę zadowolona. I nic nie mam z Body Shopu. W Poznaniu chyba zlikwidowali. Nie wiem, jeżeli ktoś mieszka w Poznaniu, to, e, w Poznaniu, to mi piszcie. U mnie w Chojnie w każdym bądź razie nie ma, tylko w takich większych miastach The Body Shop, więc nigdy nie zajrzałam, nigdy nic z tego nie miałam. Dalej mam ym, też kolejne masełko do ust. Tym razem brzoskwiniowe i pachnie pięknie, powiem wam, tak jak tamte. Znaczy, nie ten sam zapach, ale też pięknie. Taka brzoskwinia. No zresztą jest brzoskwinia, jest napisane. I to jest y, Primara, więc y, też bardzo ładny zapach. Y, I z Primara mam, mam tylko piżamę, a to kiedyś w lumpeksie kupiłam, ale ta mniejsza. E, I też cieszę się, że będę mogła przetestować masełko do ust. Mam nadzieję, że sprawdzi mi się świetnie. Więc takim słodkim liskiem. Dalej mam e, balsam E O S, którym jestem strasznie, strasznie ucieszona i zradowana. I on jest niebieski, jagodowy. Tak, pachnie pięknie, świetnie nawilża, bo już oczywiście musiałam użyć. To wygląda tak, więc też bardzo fajny. Więc tak. Dalej kolejne pięć. To jest cały zestaw E O S-ów, tych podstawowych. I jeden oddam mamie, a resztę zatrzymam dla siebie. I tak więc to jest Summer Fruit, Sweet Mint, Strawberry Sorbet, Passion Fruit i Honeysuckle Honeydew. Tak. Więc cały zestaw wygląda tak. Więc też jestem bardzo ucieszona i zaradowany. Po raz kolejny w ogóle z całej paczki jestem bardzo, bardzo zadowolona. I ostatnia rzecz, która mi się nie zmieściła tutaj do kartonu, żeby z powrotem zapakować, to są skarpetki, które są po prostu też boskie. I też są z Primara, więc jeżeli macie e, przy e, sobie, <coughs> przepraszam, to zaglądacie, bo są naprawdę piękne. E, I tutaj mam takie, takiego pingwinka. Pingwinicę można powiedzieć. Są też piękne. Mi zawsze brakuje długich skarpet, więc e, teraz mam okazję, żeby założyć sobie. Tutaj mam taki typowo świąteczny wzór, e, który jest po prostu przepiękny. Jest ciemniejszy, to jest takie e, e, ciemna, soczysta czerwień. Tutaj w kamerze wygląda na taką e, żywą i jasną. Więc też typowo świąteczne.
Dalej mam takie w serduszka. I tutaj koniec wygląda tak. I ostatnie są takie też w kropeczki świąteczne, ponieważ tutaj też mam białe, tak jak śnieg zresztą. No i dalej mam śnieżynki. Więc wszystkie świąteczne i piękne skarpetki. Więc też bardzo dziękuję. I ogólnie już tak, filmik trwa trzynaście minut. Więc y, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeszcze raz Wiktorii bardzo, bardzo dziękuję, ponieważ paczka jest naprawdę świetna. E, zaraz będę się za degustowanie czekolady, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. I co, więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście Instagram i YouTube e, będą w opisie Wiktorii. E, moje też będą. Więc kciuki w górę, jeżeli, jeżeli Wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku, więc pa pa!